Witam Państwa serdecznie na naszym wideoblogu. W dniu dzisiejszym opowiem Państwu o wyjątkowym laptopie, a mianowicie Dell Rugged pięćdziesiąt cztery czternaście. Dell Rugged pięćdziesiąt cztery czternaście to czternastocalowy notebook z matrycą o przekątnej czternaście cali w technologii H D. Zaprojektowany pod kątem odporności na wstrząsy, upadki oraz drgania. Pancerny laptop skrywa bardzo potężne podzespoły. Nowy wzmocniony notebook czternaście cali Rugged jest bardziej wytrzymały niż jego poprzednik, ponieważ jego obudowa została wykonana ze specjalnych materiałów, a komponenty zostały poddane rygorystycznym testom sprawności. Kompleksowe metody testowania wzmocnionych urządzeń oraz sprawdzone technologie i architektury oznaczają, że możesz skupić się na pracy bez obaw o wytrzymałość komputera. Warto również zwrócić uwagę na przemyślane rozmieszczenie portów. Większość z nich znajduje się z tyłu obudowy. Wysoką ergonomię korzystania z urządzeń zewnętrznych można dodatkowo zwiększyć poprzez podłączenie stacji dokującej do gniazda na spodzie Della. Na prawym bocznym panelu posiadamy złącze P C Express Card, dwa szybkie porty U S B w standardzie trzy zero oraz czytnik kart S D. Na tylnym panelu posiadamy port LAN, U S B dwa zero oraz bardzo ważna rzecz, port R S dwa trzy dwa używany do diagnostyki oraz dodatkowo złącze V G A. Na lewym bocznym panelu posiadamy pełnowymiarowy H D M I, U S B trzy zero oraz czytnik kart SIM i gniazdo słuchawkowe. O potrzebną do pracy wydajność zadba procesor Intel Core i pięć sześć tysięcy trzysta U z taktowaniem w trybie turbo trzy gigaherce, osiem giga pamięci RAM typu D D R cztery oraz system dyskowy o pojemności pięćset dwanaście gigabajtów ze złączem M dwa. Układ graficzny to zintegrowana karta graficzna Intel H D pięćset dwadzieścia, która znajdzie również zastosowanie do bardziej skomplikowanych zadań. Dell Rugged pięćdziesiąt cztery czternaście należy do laptopów biznesowych, od których wymaga się wyposażenia w rozbudowane funkcje bezpieczeństwa. Zastosowano w nim nagradzane rozwiązania zabezpieczające dla urządzeń końcowych, które obejmują pełne szyfrowanie, zaawansowane uwierzytelnianie oraz najnowocześniejszą ochronę przed zagrożeniami dzięki patentowi Dell Data Protection. Podsumowując, Dell Rugged pięćdziesiąt cztery czternaście to ultra wytrzymały, odporny na wstrząsy i zalanie cieczą laptop do zadań profesjonalnych, który sprawdzi się w każdych warunkach. W Computer Alliance otrzymujesz najwyższą jakość w najlepszej cenie. Jeśli podobał Ci się ten filmik, daj łapkę w górę i subskrybuj.